Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony, a to jest demonstracja z Guild Wars 2. Kontynuujemy nasze przygody, ostatnio skończyliśmy w tym oto miejscu. No cóż, ja będę chciał dojść do tego waypointu. Po drodze wykonamy sobie jednego skill challenge'a. Zetniemy tylko to drzewo.
Score one for me.
Są to zawsze dość punkty doświadczenia, tym bardziej, że jeszcze wbijam daily achievementa. Tu są przeciwnicy na 21 poziomie doświadczenia. Nie są oni jakimiś wielkimi killerami, jednakże no, dają się trochę we znaki. Dlatego zanim przejdziemy tutaj w tym oto miejscu do wykonywania zadań serduszkowych, trochę się cofniemy. Może nie tak mocno na mapie, ale pójdziemy wykonać zadanie fabularne. Musimy się spotkać z kimś w The Grove. Jednak ja na razie chcę wykonać tego skill challenge'a. O kurde, będziemy z tym czymś walczyć? Jeju. Jednocześnie trochę zmian. O kurde. Trochę zmian. Przede wszystkim mam nową... O, 23 poziom, to mi będzie bardzo ciężko to pokonać. Mam nowy łuk, kilka nowych również umiejętności sobie zmieniłem. Przede wszystkim moja postać porusza się nieco szybciej, nieco sprawniej.
I chose you.
Nie, bez problemu pokonam tego przeciwnika. Nowy łuk, zmieniłem trochę sprzętu, w końcu dostałem naramienniki, czyli to, czego mi brakowało. No ale przyznam szczerze, że aż takiej wielkiej mocy nie czuję. Z tego, co czytałem, to Ranger się bardzo rozwija, szczególnie w końcowej fazie. No i tak jak każda klasa jest mocno zależny od sprzętu, który nosi. No ale to nie jest nic dziwnego. Co tu się dzieje? Bandyci atakują. O, jest tu event w ogóle. Mamy tutaj poległych. Dobra, wskrzesimy ich.
We must all do our part.
Waypointa mamy zaznaczonego i zrobimy tak. Wykonamy ten event tutaj.
W tym miejscu. No, wskrzeszaj, wskrzeszaj. Idzie szybko. Tak, wykonamy event w tym oto miejscu. O kurde, ale wpadłem.
Someone get over here and help me.
AOE. Postawimy sobie wieżyczkę. To jest taki śmiechowy skill, ale zawsze trochę obrażeń zadaje. Szybko ginie niestety. Ale pozwala mi to dodatkowo zdjąć z siebie agro. O, tylko z niego zdjął, bo zaraz ginę. Jeszcze tylko ten tutaj. A kurde. Walcz, walcz o przetrwanie. Tak, udało się. Dobra, trzeba się podleczyć. Spokojnie się wycofajmy. Ta wiocha ma jakiegoś strasznego pecha, że jest tak mocno atakowana. O. Teraz idzie pięknie pół eventu. Już za nami. Jak widać, wpadły mi kolejne naramienniki. Jestem chyba już na poziomie, na którym owe przedmioty wypadają, a przede wszystkim nasza postać może je nosić. Trochę szkoda, że nie było tego wcześniej, gdyż, znaczy dziwiłem się, że tego nie było wcześniej, gdyż przecież w Guild Wars 2 sprzęt aż tak bardzo się nie liczy. Przede wszystkim nie są to takie wielkie zmiany, jak chociażby, no nie wiem, w Warcrafcie czy w Tera, gdzie rzeczywiście zmiana sprzętu powodowała wzrost, że tak powiem kolokwialnie, epickości przeciwnika. Tutaj tego nie ma, no ale jednak ArenaNet postanowiła, że naramienniki dostaniemy w późniejszym etapie rozgrywki. Mamy tutaj moby na 21 poziomie doświadczenia, jak widać ja sobie spokojnie z nimi radzę, chociaż zawsze jak się tak chwalę, to szybko ginę. Dobra, AOE najpierw. Weakness. Myślę, że to zakończy. Tak, ta seria mobów zakończy nasz udział w tym serduszkowym evencie. A kolejnym krokiem, tak jak już mówiłem, będzie zadanie fabularne. Tak jest, serducho wykonane. Ta wiocha raczej nie ma łatwego życia. Ciągle padają tutaj NPC. O, pająk, pająk, dajesz radę. Dobra, uciekamy stąd, nie będziemy przedłużać.
My pet is mortally wounded.
Wróćmy sobie w jakieś bezpieczne miejsce. No i tak, zgodnie z obietnicą, tak jak mówiłem, o kurczę, tu kolejny mnie atakuje. Nie, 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 nie będę z wami walczył, nie chce mi się.
Idźmy tutaj, przywołajmy sobie peta. No dobra, aż tak bardzo chcesz, to ciebie mogę jeszcze zlikwidować. No świetnie, czemu ja tego moę zaatakowałem? Dobra, to jeszcze to wredne ptaszysko. No nie. Ależ ja nie lubię, jak takie coś jest. Z każdej strony atakują i nie można się spokojnie przeteleportować. Ale to nie tylko w Guild Wars, w wielu grach MMO mnie to drażni, ale jest to, jak wiemy, nieodłączny element takich gier. Dobra, żeby nie przedłużać, udajemy się do The Grove. To jest chyba poziom pierwszy. Nie, ten poziom środkowy. Teleportujemy się i pójdziemy wykonać zadanie fabularne. I z tego, co sobie przypominam, będąc w tej wiosce Skritów, co w poprzednich odcinkach wykonywaliśmy zadania, tam było jedno zadanie związane z odzyskaniem lustra i jedna z osób spojrzała w to lustro, na skutek czego została transportowana do jakiejś wirtualnej rzeczywistości, że tak powiem. No generalnie jest bardzo daleko stąd i ma olbrzymie problemy. Główni bohaterowie opowieści personal story mojej postaci udali się do drzewa życia i obecnie otwarty jest portal, przez który ja muszę przejść, aby uratować tamtą nieszczęśnicę. Także zaraz zobaczymy, czy mi się to uda. Jesteśmy już. O, i tu jest to lustro, o którym była mowa.
Tegwen, I can see her in the mirror. Tegwen, can you hear me? Hold on.
O, i zobaczycie, o co tutaj chodzi.
I've been studying the mirror, but the magic is beyond me. If we are to rescue Tegwen, we will need the Pale Tree's help.
Please help me, Mother. Tegwen is my friend. I'm lost without her. She taught me how to be a warden. She taught me everything.
O, to jest właśnie ta babka, jej przyjaciółka zginęła, znaczy nie fizycznie, ale została wessana przez to lustro, które stoi za tymi wszystkimi postaciami.
I know that I'm not very smart, but she's always been good to me. I can't let her be trapped forever in such a horrible place. My best friend is in terrible danger. I wish she was back in the crate cage.
Have courage, my child. The mirror's Magic is not unknown to me.
O, tu się dowiadujemy, gdyż tamta babka, która jest wessana przez lustro, nazywa się Tegwen, że żyje, ale jest daleko.
Tegwen is still alive, though she is very far away.
Don't lose hope, Cerys. Tegwen needs us to be brave.
Well said. Hope is more powerful than any weapon. It is a light in the darkness, a star to lead us home. To rescue her, you must step through the mirror into Orr and find Tegwen there.
O właśnie, w krainie Or. I naszym zadaniem jest oczywiście wejście przez portal i uratowanie Tegwen.
Trahearne and I will keep the portal open so that you may return.
Niektóre nie wchodzą te linie dialogowe, a poprzednio na pewno one były.
I understand, Mother. We will be swift.
Zhaitan, o którym tutaj była przed chwilą mowa, że musimy się spieszyć, bo odkryje, że portal jest otwarty, to jest główny
So much darkness. The mirror's enchantment is powerful. Be brave, my children.
smok,
I am with you.
Go. I'll stay and defend this side of the portal. Should any of the Risen try to enter the grove, they will meet my blades.
z którym będzie się walczyć na samym końcu. Dobra, wchodzimy w portal i zobaczymy, jak wygląda kraina Or. Wygląda to jak pod wodą, albo jak... Co to jest? W ogóle chyba się tekstury nie doczyta. Nie, to jest taka mgła zrobiona. To mi przypomina zniszczony Askalon. O, tu jest to lustro. Roztrzaskane po tej stronie, a teraz się złoży i my z niego wyjdziemy. Vision of Darkness. Dobra, jesteśmy. Mamy znaleźć Tegwen. No to idziemy z moją kicią.
So this is all? It's so dead. I've never seen anything so dead.
Aha, Karis idzie z nami, to jest ta przyjaciółka Tegwen.
Is that a giant sea urchin? A giant undead sea urchin? Is nothing sacred?
Co to za kraina? Podoba mi się jej klimat.
Ah, what are those things? This place is horrible.
O kurde, co to jest? Dobra, pałę.
On my guard.
Nie będziemy tutaj ryzykować jakimiś szalonymi pomysłami, żeby obok tego przechodzić. Wolę to coś w bardzo pięknym stylu zastrzelić. Dead Hand. Kurde, nieźle. Ogólnie klimacik niczego sobie. Tej krainy Or. Ciekawe, czy to jest wycinek mapy, na której w przyszłości będziemy, czy odrębnie zrobiona instancja.
Look out!
Na co mamy uważać? Uuu, Rizeni. Jak ja ich lubię.
Czyli nie umarli.
I'll revive you.
Ale to dobrze, bo nie są to wymagający przeciwnicy. Life steal, no proszę, ale mają sprytną zdolność. Dobra, pet mi się wskrzesza. A my idziemy dalej.
Silly creature. I won't let you die.
Uuu, pajączki. Dobra, postawmy sobie wieżyczkę, AOE. I tyle z pająków zostanie.
We've got to find Tegwen. Please, Pale Tree, let her be safe.
O kurde, kolejne, kolejne, tak, tak. Już AO niestety nie mam. Dobra, ale tu bez problemu sobie z nimi poradzimy. Hatchlingi się jeszcze wykluły. Przeszkadzają mi. Dobra. Zbieramy rzeczy, zbieramy. Szczególnie złoto. Pirat. No to tak, zrobimy... A, kurde, wiedziałem, że tak będzie. Hahaha. Spryciule. Ktoś by wpadł, to byłby w czarnej dupie. Otoczony z każdej strony wrogiem. Zresztą chyba nawet nie można być otoczonym z jednej strony, także też co ja plotę. To żadne. Ja jestem co prawda na równi z ich poziomem, bo mam downgrading z 20 do 19, ale jakoś tak nie są to w ogóle wymagający przeciwnicy.
We've got to find Tegwen. Please, Pale Tree, let her be safe.
No, wybijemy sobie wszystkich. Zawsze to trochę więcej doświadczenia, walcząc o monthly achievement, czyli miesięczny. Trzeba sporą ilość doświadczenia zebrać, nie ginąc. No, u mnie to jest mocno zaniżone ze względu na moją nieudolną grę Thiefem. No ale myślę, że tutaj już będzie znacznie lepiej.
I może jeszcze zdążę, chociaż ile zostało? 18. No mam 12 dni jeszcze na dokonanie tego wyczynu. Warto się chyba pokusić, gdyż jest skrzynka na końcu. Ale jeżeli mi się nie uda, to nie będę płakał. To jest miesiąc gry, a niektórzy już są wręcz znudzeni na tyle przez właśnie takie szybkie levelowanie i w ogóle badanie endgame contentu, że zaczynają marudzić, że niewiele rzeczy jest do robienia. A ja sobie spokojnie, bez napinki, swoim tempem idę i dla mnie Guild Wars 2 ma jeszcze sporo, sporo do zaoferowania. Chociaż no, nie oznacza to, że ArenaNet pewnie zostawi tak tą sytuację. Myślę, że wkrótce pojawią się dodatki. Pytanie tylko, czy będą płatne, czy darmowe. A ja widzę, że Tegwen jest tutaj. Czyli idźmy w jej kierunku, a nie wybijajmy tych mobów.
Silly creature. I won't let you die.
Barykada won. I to jest owa nieszczęśnica wciągnięta przez lustro.
Tegwen, I thought we'd never find you. I thought Zhaitan was going to chew you up and eat you.
Cerys, you came after me. Again! Did you touch the mirror too? What were you thinking? At least I knew you were safe in the Caledon Forest. Now we're all trapped here.
No właśnie, wszyscy jesteśmy tu uwięzieni.
We're not trapped. Trahearne and the Pale Tree are keeping the mirror's portal open, but there isn't much time. If we hurry, we can escape Orr and arrive safely in the grove.
You're not kidding? We can go home. Thank the Mother. Cerys, you crazy brave girl, stay close to me. War is not the kind of place that tolerates mistakes.
O, i znowu brak. Albo to może coś u mnie, że nie słyszę? Lead the way. No dobra. A, czyli i tak trzeba tamtędy iść, tylko teraz mam po prostu trzecią osobę do wyżynki i to tłumaczy też, czemu tych mobów jest tutaj tak dużo. Poziomu raczej tutaj nie zdobędziemy, ale zobaczymy, jakie będzie kolejne zadanie fabularne. No, giń. O, ten kot niestety średnio sobie radzi trochę.
Seize the moment. Hurry! We've got to get out of here before Zhaitan finds us.
Dlatego ja sobie wezmę Moa. Moa ma dużo większą witalność, a również atakuje w zwarciu. Dodatkowo ma jeszcze stuna.
O matko boska. Dobra, trzeba się podleczyć. Co mnie zabiło? Ja pierniczę, nawet nie zauważyłem. Aż tak mało HP miałem? O, aż będę musiał zobaczyć na filmiku, co mi tutaj się stało. Jak już go przerenderuję. Dobra, czy my tędy możemy iść? Chyba nie bardzo. Kurde, gdzie my w ogóle mamy iść? Dobra, ja głupi jestem. Mamy po prostu wrócić, a ja tu się bawię w jakieś wyżynki tych piratów. Idą za mną? Babeczki idą. Dobra. To będzie chyba wszystko.
There, that's the valley where we started. The portal must be close.
Ale się wystraszyłem. Coś tu się musi na pewno dziać.
I am mighty!
O, właśnie. Pajączki. Kurde. Zmarnowałem sobie skilla. Ale ta wieżyczka ma trochę za duży respawn przy takiej szybkiej walce. Dobra, AOE, aby się pozbyć tych małych główienek, które tutaj wyszły. Dobra. No i uciekamy stąd. Pewnie będzie takich walk tutaj sporo.
I don't think they water this place very well.
Pająki, nie pająki?
They did, Karis.
O, właśnie. Na szczęście pająki też bardzo szybko schodzą. To są potwory, które nie mają zbyt dużej obrony. Chociaż co tam idzie na nas? O matko. Dobra. Trzeba się tych pozbyć. No i to jest siła AOE Rangera.
Hurry! We've got to get out of here before Zhaitan finds us.
Pozbierajmy przedmioty. No i musimy uciekać, żeby nas Zhaitan nie znalazł.
I saw eyes in the darkness. Great glowing eyes that cut into my soul.
No, jeszcze nie mam AOE. Dobra, teraz pójdzie szybko. O. Nie ma co zbierać. Kurde, następni idą? Ja chyba muszę przez nich po prostu przebiec.
There's the portal. I hope we get there in time. I want to go home. It's been too long. I'm going in after them.
Look!
Tylko że jeżeli coś tu zaraz dużego wyjdzie.
Just beyond the surface of the mirror, there's a ripple. It might be them.
No, Tegwen, chodź tu.
Have courage, my children. You are almost home.
O! Wykonane.
Ciekawe, co z tym lustrem zrobią. Czy go zniszczą, czy nie?
Safely home. Now, Trahearne, close the portal and we shall all be safe once more.
Thank you, Mother. I speak for us all when I say we're glad to be home.
That place was foul, cold and hopeless, like a murdered soul. I can feel its chill in my spirit.
Be at peace, my daughter.
A tam zimno.
You're safe now, and soon the warmth of the grove will cheer you.
Fajnie w tym orze było. Lepiej niż tej zieleni tutaj.
Stay near the pale tree for a while, little sister. In time, your spirit will heal again. Trust me, I know this well.
The dragon's corruption is a blight that sickens the heart. If we do not stop Zhaitan, the entire world will wither and die.
O, kolejna wzmianka o tym Zhaitanie, czyli ostatecznym smoku w Guild Wars 2, zagrażającym całemu światu i już to jest wstęp do tego, że tylko my będziemy w stanie go pokonać.
I understand what you mean now, Mother. We cannot allow the dragons to exist, even if it costs us our lives.
Tylko my i 2 miliony innych graczy, którzy kupili Guild Wars 2.
Though you have seen horrors, you now understand our greatest weapon against them: hope.
Thank you, Mother Tree. I will think on this. When you need me again, I will be ready.
Score one for me.
Come, you've been through too much.
Zadanie wykonane.
Let us return to Anwyn.
Cóż my tutaj dostaniemy?
I don't know if I can face the undead.
Power.
The visit to Orr has shaken
Oczywiście, że power.
One chapter ends,
me.
Then I'll hold the beach while you find your
another begins.
No poziom nie
footing.
And when did you become such a fierce warden?
wskoczył. Trochę trudno.
You taught me well.
Musimy wrócić do The Grove, ale najpierw sobie załóżmy nasz nowy nabytek. O, trochę się zmienił. Taki jak początkowe. <laughs> No trudno. A czemu ja mam... Ej, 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 to tak nie powinno być. Ten spada. A my dajemy siekierę i róg. Ale walczymy łukiem. Coś tu się pokićkało. To jest stare, stare buty. Buty lepsze. Także założone. No dobra, wychodzimy z instancji. Mamy udać się do The Grove. Pewnie będzie wzmianka również o kolejnej misji fabularnej. Jeżeli ona będzie na 20 poziom, to prawdopodobnie od niej zaczniemy kolejny odcinek, gdyż ten już ma odpowiednią długość. Nie będziemy przedłużać. Musimy sprawdzić maila.
Odbierzemy sobie kasę. A więc musimy się spotkać z Cave w Omphalos Chamber, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Zresztą widać, że to jest instancja na 22 poziom. Jesteśmy półtora poziomu poniżej, także zastanowię się przez ten czas, co robić. A póki co ja się z wami żegnam i do zobaczenia jutro o godzinie 8 rano. Cześć!